Witam w kolejnym odcinku Majster. Dzisiaj o BMW Mini, Mini Cooperze 1.6, zwykły wolnossak. I nie będzie głównie o nim, bardziej o jego problemie, który posiadał, o wypadaniu zapłonu i kolorze świec. To, jak wyglądają świece, zaraz Wam pokażę. Dlaczego nie warto do końca wróżyć z koloru świec, warto mieć urządzenie diagnostyczne, żeby potwierdzić, że kolor świec jest taki, a nie inny. Pamiętajcie, możecie wspierać, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczki, żeby trafiło to do większej ilości osób. Wspomożecie mnie. Możecie też wspomagać kanał, jest takie małe serduszko teraz pod kanałem. Kwot ja nie ustalam, ale jeżeli ktoś chętny może, jeżeli nie chcecie, nie musicie, nikogo nie namawiam. Także zapraszam na film. Także na pewno widzimy tutaj nowe rzeczy, takie jak guma do lotu, która była pęknięta i obwiązana jakąś taśmą. Nowe fajki cewek oraz przewody. Tutaj zaworek odpowietrzający, ogólnie odma. I tutaj nie będzie widać, jest nowy regulator paliwa. Ale największym problemem nie była guma, czy jakiś zaworek, czy lewe powietrze. Był problem ze świecą na cylindrze pierwszym. Właściciel powiedział, że kiedyś po prostu świeca wyleciała prawie <laughs> przez maskę, zrobiła dziurę tutaj w wygłuszeniu. No i zostało to naprawione, zagwintowane i tak dalej, ale niestety od tego momentu po prostu auto przerywa, przy odpalaniu rano przerywa, wypada zapłon. Są ogólnie dwa błędy. Wypadanie zapłonu na cylindrze pierwszym oraz uboga mieszanka. Co się okazało? Po wyciągnięciu pierwszej cewki, czy tam ogólnie fajki, bo cewka jest tutaj, widzimy tam taki kawałek metalu, który po prostu wchodzi na świecę i zapewnia dobry kontakt, żeby była iskra. A więc tutaj mamy fajkę z cylindra numer 1. Tutaj mamy element, który po prostu zostawał na świecy. W ten sposób, kiedy wyciągłem sobie fajkę, to zostawało tak, więc po prostu iskra czasami była, czasami nie, zależy jakie obciążenie i przez co po prostu wypadał zapłon. Teraz mam 4 świece z tego mini. Ogólnie one nie są zużyte, one wyglądają źle, ale nie są zużyte, ale ja i tak je wymieniam. Dlaczego? Dlatego, że w tym silniku były zamontowane złe świece. Ktoś zamontował 3-elektrodowe, a powinny być 4-elektrodowe. Pewnie stwierdził, że jest gaz, to będziemy stosować inne świece. Ja, majster, jestem ogólnie tego zdania, że świece powinny być zamontowane takie, jakie przewidział producent lub jakiś tam odpowiednik irydowych czy platynowych, ale chodzi o wartości cieplne, więc takie powinny być zamontowane. A później, jeżeli oczywiście wszystko jest, co rzadko się zdarza, wszystko jest spoko, czyli paliwowa mieszanka powietrzna jest ok, nie odbiega, nie ma czeków, jakichś tam innych rzeczy, problemów z wypadaniem zapłonu, wtedy montujemy sobie gaz i regulujemy go pod właśnie mieszankę, ewentualnie obniżamy, czyli robimy bardziej bogato, żeby gaz, bo gaz jest suchym paliwem, schłodził bardziej to spalanie, żeby nie było takiego efektu, że na gazie mamy zbyt ciepło. Często ludzie robią tak, że nie dość, że mają jeszcze gaz, zamontowali gaz, to jeszcze chcą oszczędzać przez to, że robią mieszankę bardziej jałową, a to właśnie niszczy silniki. Wypadają zapłony, potem topią się katalizatory, zawory, zużywają się szybciej, wypalają i tak dalej, więc to nie jest wyjście. Robicie sobie krzywdę. Teraz Wam zadam pytanie, która świeca to cylinder numer 1? Ja je specjalnie pomieszałem, jest to ta świeca. Zobaczcie teraz te kolory. Dużo ludzi mówi o kolorach właśnie typu kawa z mlekiem, coś takiego. Tu faktycznie jest kawa z mlekiem, jeżeli chodzi o poprawne jakieś tam kolory mieszanki. Przybliżę te trzy, ogólnie jedną z tych trzech. Końcówka ma dosyć jednolity kolor, ta czy ta jest taki sam, ale jak widzimy tutaj coś się działo. No tutaj widzimy jednak różnicę ogólnie obudowy, po prostu nie wiem, jeszcze takiej świecy nie widziałem, ale ogólnie ona jest tak jakby zanurzona w kawie z mlekiem. Tutaj mamy jakiś tam mokry, normalny raczej nalot olejowy, jakiś tam paliwowy, to tam nie robi żadnej różnicy, ale tutaj mamy całkowicie inną świecę suchą, przebarwioną trochę. One nie są złe, one by działały, ale tak jak mówię, to nie jest świeca do tego silnika, to jest raz. No i że czasem warto wymienić te świece, to dwa. A teraz, majster, zobaczycie fotkę z internetu. Myślę, że to najlepsze zdjęcie, które przedstawia, jak powinna wyglądać świeca. Z tej strony mamy no, coś na podobę tego, czyli ogólnie blada świeca, sucha, zbyt jałowo. W środku mamy, no może nie do końca to, bo tam były jednak błędy w tym silniku ubogiej mieszanki. Ja tu już powiedzmy naprawiłem, te świece mogą teraz inaczej wyglądać, są nowe ogólnie, więc uboga mieszanka zniknie. To powinno być trochę bielsze, troszkę osadu takiego czarnego na brzegach, ale środeczek ciepły, wypalony, ładny. A z tej strony no, mamy zbyt bogatą mieszankę.
No, obczadzone wszystko, okopcone, po prostu niespalona mieszanka, niespalone do końca paliwo, słaba temperatura i potem właśnie się osadzają różne nagary i tak dalej. Także ogólnie co do wróżenia ze świec, ja bym nie polecał tego, gdyż kolor świec może się zmieniać po na przykład przejechaniu 100 km na pełnym bucie i ten kolor się jednak zmieni, a na przykład przejechaniu 20 km po mieście, także on też się może zmienić. Ale najważniejsze, jeżeli chodzi o potwierdzenie tego, co widzicie, jest tutaj, czyli ogólnie diagnostyka i korekty paliwa. Tłumaczyłem o korektach paliwa, co to jest. To jest po prostu to, co robią sondy. Sondy wykrywają tlen w spalinach. Jeżeli jest go za dużo, sonda reaguje. Jeżeli jest go za mało, sonda reaguje. Ona reaguje na obecność tlenu w gazach wylotowych. Także potem jest to przekazywane do komputera. Komputer oblicza dawkę na nowo paliwa bardzo szybko, żeby skompensować tą sytuację. Także jeżeli mamy za dużo tlenu w wydechu, komputer będzie Wam podlewał benzyną, czy tam ogólnie paliwem. Czyli jeżeli macie lewe powietrze na wolnych obrotach, on widzi dużo tlenu, korekty idą na plus, ubogo, on będzie podlewał Wam paliwem. Czyli jeżeli macie lewe powietrze, to nie znaczy, że jest ubogo. Będziecie palić więcej paliwa. W drugą stronę, jeżeli macie za mało tlenu, komputer będzie obcinał te paliwo i będziecie widzieć korekty, które schodzą w dół. Także jeszcze raz, majstry, krótki film raczej. Jeżeli macie coś takiego, wykręcacie świecę w waszym samochodzie i widzicie, że są, no, odbiegają raczej, coś wam śmierdzi, że kolor świec jest nie tak, zróbcie sobie prosty test, podłączcie komputer, żywe odczyty na bieżąco, krótkie korekty, długie korekty. Jeżeli one są w miarę gdzieś tam blisko zera lub się kompensują, krótka korekta jest na plus, a długa na minus i odwrotnie, jeżeli plus minus wychodzi Wam blisko zera, to jest spoko, jeżeli obie są na plus, macie ubogo, jeżeli obie są na minus, macie zbyt bogato i to właśnie wtedy będzie widoczne na świecach. Także jest to dosyć łatwy sposób, podłączamy sobie komputer, o korektach film prawdopodobnie, jak nie zapomnę, będzie tutaj u góry, także to jest bardzo długi film, to naprawdę nie jest proste na początku, żeby zrozumieć, ale ci, którzy śledzą kanał, coś tam już na pewno się nauczyli i ogarnęli swój samochód, nie tylko BMW, bo to jest praktycznie w każdym benzynowym silniku stosunek powietrza do paliwa.
Korekta i tak dalej. Jeżeli jest przekroczona, macie wtedy czeka na desce i tak dalej. Ale jak ktoś powie, ty słuchaj, przecież ja mam motocykl, czy mam po prostu silnik jakiś stary, gdzie no nie ma komputerów, no i robię to, co robię, wykręcając świecę, sprawdzając skład mieszanki właśnie poprzez kolor. Także tak jak mówię, tutaj widzieliśmy przykład jednej świecy, która naprawdę krzyczała, mówiła wypadanie zapłonów na pierwszym, jest całkiem inna niż reszta, chociaż reszta też nie jest kolorowa, w sensie <laughs> w cudzysłowie kolorowa, będzie lepsza, ale spoko. Jest jeszcze na przykład coś takiego jak świeca pod tytułem Color Tune, czyli to jest takie urządzenie a la świeca, która no w sumie daje iskrę, ale ma po prostu szklane okienko i możecie podejrzeć kolor mieszanki, żeby nie było, że jest na przykład za bogato lub za ubogo. Co to jest za bogato? Za bogato to jest to, a no za ubogo nie mogę pokazać palnikiem, ale idealny skład mieszanki, kolor to jest mniej więcej taki, jak tutaj widzicie. Także tyle, majstry, jeżeli tak jak mówiłem, chcecie wspierać kanał, mówiłem, co trzeba zrobić, tam jest serduszko i widzimy się następnym razem. Cześć.